Świetnie. Rozumiem.
Dźwięki Świata Kobiety w Radio Wrocław Kultura i za nami pierwszy z utworów z debiutanckiej epki otwockiego składu Tekla Goldman, którym się z Wami podzieliłam. To był utwór pod tytułem Onanare. Tak go wybrałam, żeby nim zacząć dzisiejsze spotkanie i połączeni są ze mną Emilia i Jędrulla ze składu Tekla Goldman. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Tak, zaczęłam tym utworem ze względu na to, że jakoś tak tekst mi też przypadł do gustu. To, od czego chciałabym zacząć rozmowę z Wami, to od tego, w jaki sposób ten Wasz materiał, ta Wasza epka została wydana. To, co słyszałam o Was, to to, że ważna jest dla Was ta metoda zrób to sam, że stawiacie na niezależność, na to, żeby mieć, myślę, wpływ na to, co robicie i na Wasze brzmienie. Zatem chciałabym dopytać Was o to, w jaki sposób ten materiał udało się w takiej formie, w jakiej jest, biorąc pod uwagę i oprawę wizualną, ale też wyprodukowanie tego materiału, w taki sposób wydać.
No to Emilka, zacznij od wizualnej strony.
<laughs> Dobrze, zacznę w takim razie od strony wizualnej, bo tutaj rzeczywiście pracujemy sami. Okładkę płyty zrobiłam ja. Jest to linoryt, ręcznie odbijany. No, mogliśmy sobie na to pozwolić, ponieważ nakład też był <laughs> szczególny, bo to jest tylko 100 sztuk limitowanych. I tak rzeczywiście chcemy, żeby to wyglądało. Produkujemy sami też nasze plakaty, wszystkie rzeczy, które właściwie od nas wychodzą. Chcemy, żeby to było przede wszystkim nasze, żeby to nie było nastawione na jakieś, nie wiem, trendy w czymkolwiek, tylko wynikało po prostu z tego, jaka jest dusza, spirit tej muzyki. Także tak, okładki zrobiliśmy sami, ale nagrywaliśmy też sami. To może Jędrzej więcej opowie na ten temat.
Gdzie się nagrywaliście?
Nagrywaliśmy się w Powiatowym Młodzieżowym Domu Kultury. Dzięki uprzejmości pani dyrektor wykorzystaliśmy jedną z sal, która jest całkiem dobrze wytłumiona. Zaciągnęliśmy tam swoje sprzęty, swój nagrywacz, czyli taki biały Zoom 16-ścieżkowy, nasze sprzęty muzyczne, które bardzo często też są vintage'owe, czyli stare NRD-owskie piece, albo RFN-owskie, albo coś z Czechosłowacji ściągnięte. I w ten sposób nagrywaliśmy ten materiał. On wstępnie został przez nas przygotowany do miksu. No i jedynie to, co zrobił profesjonalista, to już takie finalne przygotowanie tego materiału do wydania, ale i tak, i tak musiał bardzo mocno cierpieć, ponieważ non-stop prosiliśmy go o to, żeby psuł ten materiał, żeby nie wyciągał go w stronę dobrego brzmienia, tylko jak najgorzej, żeby to brzmiało, więc miał z nami bardzo ciężko.
Co to znaczy, żeby jak najgorzej brzmiało i dlaczego wam na tym zależało?
Tam, gdzie jest coś brudne, tam jest fajnie. Kiedyś była taka stara, stara punkowa kapela, nie pamiętam jej nazwy, ale śpiewała mniej więcej coś takiego, że to, co proste, zabija, bo ostre. Więc no, troszeczkę pod takim hasłem działamy. My lubimy coś, co... Znaczy ten brud daje przestrzeń w brzmieniu, daje pewną fakturę, teksturę i na tej teksturze nam bardzo mocno zależało, żeby była w naszych nagraniach.
Mhm.
Wydaje mi się też, że autentyczność, bo na tym nam bardzo zależy. Sami wychowaliśmy się też na takich punkowych wzorcach, często przegrywanych 40 razy z kasety na kasetę, gdzie ten brud to jest po prostu siła tej muzyki.
Mhm.
Tak, to jest coś, do czego też nasze uszy są przyzwyczajone i chcemy to przyzwyczajenie odtworzyć na naszych nagraniach.
Wspomniałeś o tym Młodzieżowym Ośrodku Kultury, w którym mieliście udostępnioną salę, tak dzięki któremu mogliście też swój materiał nagrać. Ja się często tak zastanawiam, jak gdzieś takie młode, wschodzące zespoły, które właśnie poszukują czy to miejsca do nagrania, czy warunków i robią to tą metodą DIY, zrób to, zrób to sam, zrób to sama. Na ile uzyskują w ogóle wsparcie od różnych instytucji kultury, od miasta, na ile też takie zespoły funkcjonujące niezależnie, ale też właśnie gdzieś tam działające w tych obszarach takich punkowych, można powiedzieć, tu się też odwołujecie do tego gatunku, na ile mają wsparcie? To jak to jest u was, jak to jest w Otwocku? Na ile czujecie, że ktoś za wami stoi, że macie jakieś plecy, że macie wsparcie i że dzięki temu faktycznie jako młody zespół wchodzący na polską scenę niezależną, rockową, ktoś będzie was wspierał? Czy to jakieś instytucje?
Znaczy, nam na pewno nie zależy na wsparciu instytucjonalnym. Jakby nie szukamy tego od strony takiej, żebyśmy, nie wiem, mieli jakieś dofinansowanie czy coś takiego, bo no troszeczkę to jest nie po drodze z naszym takim właśnie DIY-owym zacięciem. Jeżeli możemy zrobić to w formie takiej, żeby poprosić o udostępnienie miejsca, które no, tak czy siak może służyć nie tylko nam, ale też innym do takiego celu, No to okej, tak? Jeżeli to no z naszej strony nie jest to ani działanie komercyjne, ani nie jest to działanie komercyjne takiej instytucji. Natomiast no, my takiego wsparcia nie szukamy. Jakby nie jest to chyba potrzebne. Bardziej bazujemy na tym, czy finalnie będzie ktoś chciał tego posłuchać i w ten sposób nas wesprzeć i dzięki temu moglibyśmy rozwijać nasze dalsze działania. Wiesz, to też trochę chodzi o to, żeby ta kultura nie była sterowana odgórnie, zewnętrznie, tylko żeby wynikała oddolnie, nie? Od tego, co my robimy. Jeżeli tego nie ma w danym środowisku, no to bez sensu, nie? <laughs> To takie jest nasze zdanie na ten temat.
Ja to się muszę jeszcze zgłosić do odpowiedzi, ponieważ
Tak, Emilia?
Zgłoś się.
Jędrzej zapomniał o jednej bardzo ważnej sprawie, ponieważ pierwszą piosenkę nagrywaliśmy u kolegi w remontowanym mieszkaniu.
To prawda.
<laughs> Także my po prostu szukaliśmy miejsca, czy to był dom kultury, czy to było remontowane mieszkanie, które akurat w tym momencie może posłużyć do nagrań. To była zupełnie drugorzędna sprawa.
Mhm.
Tak, właśnie o to chodzi, że to się wszystko rozbija tak naprawdę o życzliwość osób, tak? I tam ze strony kolegi uzyskaliśmy życzliwość, żeby u niego zagrać. Potem od strony pani dyrektor pozwoliła nam po prostu, ale to było bardzo ludzkie działanie, tak? Nie instytucjonalne, ludzkie. Po prostu to się rozgrywało pomiędzy kilkoma osobami i no, na takiej relacji nam najbardziej zależy.
Mhm. Za chwilę posłuchamy waszego utworu pod tytułem Prezydent, w którym zwracacie się gdzieś do takiej funkcji, tak? Funkcji jak pan prezydent i tam kierujecie różne swoje wnioski. Z perspektywy muzyczki i muzyka zespołu, który wchodzi na polską niezależną scenę rockową, czy jest coś takiego, co pan prezydent może zrobić dla młodych muzyczek i muzyków?
Pan prezydent miasta?
Ach, <laughs> wydaje mi się, że to jest w ogóle taka figura działająca na wyobraźnię, do której możemy mieć wiele życzeń, zażaleń i różnych innych wniosków, które w muzyce się po prostu pojawią. I to jest dla muzyki, to jest chyba główna rola takiej postaci.
Mhm. Słuchamy zatem teraz utworu.
Tak, <laughs> bycie tarczą, która przyjmuje
Mhm.
<laughs>
listę zażaleń.
Dobra, słuchamy zatem teraz utworu pod tytułem Prezydent, zespół Tekla Goldman, a połączona i połączony są ze mną Emilly Bones i Jędrzej Sudnikowicz ze składu Tekla Goldman właśnie.
<laughs>
Dźwięki Świata Kobiety w Radio Wrocław Kultura. Połączona jestem z reprezentacją otwockiego składu Tekla Goldman, Emilly Bones i Jędrzej Sudnikowicz z tego składu. Za nami utwór pod tytułem Panie Prezydencie, taki przekorny i z humorem kawałek, no i przy okazji również mocno, mocno taneczny, można tak powiedzieć. Wczoraj graliście w swoim rodzinnym mieście, rodzinnym, jeśli można tak powiedzieć, mieście, w którym mieszkacie i się wywodzicie z niego, w Otwocku. Ciekawa jestem, jak publiczność w waszym mieście przyjęła ten wasz koncert z debiutanckim materiałem.
O, wydaje mi się, że fajnie, to znaczy jesteśmy bardzo zadowoleni z tego przyjęcia, w jaki sposób nasi, no, w dużej części znajomi przyjęli tę muzykę. Gdzieś w Otwocku jest trochę taki klimat psychodeliczny, w związku z tym jesteśmy pierwszym zespołem, który dotyka takich psychodelicznych klimatów i rzeczywiście jest też pozytywny odbiór. Już też cieszymy się, że na nasze koncerty przyjeżdżają ludzie specjalnie, nie jest to sytuacja, w której po prostu akurat znaleźli się w tym miejscu i czasie, gdzie my gramy. Także to nas niesamowicie cieszy. No, wczorajszy koncert był świetny, jeszcze to gdzieś tam wewnętrznie przeżywamy na pewno. No i cóż, tylko aby grać.
Mhm.
Tak, to jest jakby nie pierwszy koncert w Otwocku, który zagraliśmy, bo drugi aż, ale to też fajnie jest dzięki temu zaobserwować jakby reakcję ludzi, którzy mówią, no wtedy było fajnie, ale teraz jest na przykład lepiej.
<laughs>
I to są ludzie, którzy no, powiedzą to szczerze, bo już któryś raz słuchają tego koncertu. I to jest właśnie zawsze, i to jest fajnie usłyszeć. I wczoraj jakby udało nam się doprowadzić do tego, że takie głosy się pojawiły. Ale to też jest odzwierciedlenie właśnie tej pracy, którą w ciągu tych paru miesięcy wykonaliśmy, bo rzeczywiście dużo energii w przygotowanie tych koncertów zostało włożone. I to wczoraj usłyszeliśmy, jakby dostaliśmy taką informację zwrotną, że jest postęp i to jest wow, super, nie? Że w ogóle coś takiego ktoś ci może powiedzieć.
Mhm. Jesteście zespołem, który zadebiutował na polskiej scenie rockowej. Już pojawiają się recenzje i to różnych znaczących dziennikarzy i dziennikarek w różnych mediach, więc można powiedzieć, że tak ruszyłyście z przytupem. Zastanawiam się nad tym, na co liczycie jako taki debiutujący zespół i ile to was kosztuje pracy, żeby zyskać rozpoznawalność, pozyskać publiczność. Ja tak sobie myślę, że to może być faktycznie ciężka praca.
To jest bardzo ciężka praca i zajmuje nam <laughs> niesamowicie dużo czasu wolnego, naszego pozazawodowego, tak to nazwijmy. Ale rzeczywiście jest to praca niezwykle satysfakcjonująca, zwłaszcza że mamy ten pozytywny feedback i od publiczności, i od powiedzmy grona dziennikarskiego, osób, które znają się na muzyce, co nas niesamowicie motywuje też, żeby ten czas swój prywatny poświęcać na działalność w kontekście zespołu. Na co liczymy? Wydaje mi się, że każdy z nas ma taką silną potrzebę robienia jakościowej muzyki. I właściwie to w tym momencie, ja przynajmniej osobiście, nie będę się za Jędrzeja wypowiadać, ja nie liczę specjalnie na nic. To znaczy sprawia mi to radość, jak to wygląda w tym momencie. Liczę na to, że będziemy przede wszystkim grali koncerty. Mamy plany na jakby rozwijanie naszego show koncertowego, bo to dla nas jest też, a jak chyba dałoby się zauważyć ze względu na i płyty, które sami tam projektujemy, plakaty i to wszystko, to jest dla nas kompleksowa sprawa. To, jak wyglądamy na koncertach.
I materiały wideo też myślę, bo one też mają swój klimat określony.
Tak.
Widać, że macie dużo dobrej zabawy robiąc je.
Tak, tak. Tak, mamy z tym dużo zabawy i wydaje mi się, że mamy też po prostu mnóstwo pomysłów na to, jak to powinno wyglądać i co chcemy pokazać ludziom. Jesteśmy też już chyba w takim momencie swojego życia, że tych inspiracji, tych zainteresowań, tych nowych rzeczy, które się rodzą w głowie, jest po prostu tyle, że chcemy to sprzedawać dalej. Dlatego koncerty, koncerty, koncerty. Chcemy grać, chcemy pokazywać ludziom to, co mamy w głowach w wersji wizualnej i na to liczymy. O to chodzi.
Mhm.
No tak, wiesz, gdzieś w perspektywie najbliższych paru miesięcy jest no, kilka planów nawet wydawniczych, tak, żeby już mamy w głowie pewną konstrukcję wykonaną i równolegle powstaje materiał do dwóch wydawnictw, które chcielibyśmy jak najszybciej wydać i promować. I tak jak kiedyś rozmawialiśmy sobie w grupie i to Emilka wypowiedziałaś się chyba za nas wszystkich i to słusznie, że jakby głównym motywem założenia tej kapeli była dobra zabawa. Przede wszystkim dobra zabawa, ale gdzieś też właśnie tak jak Emilka powiedziała, realizacja tych wewnętrznych potrzeb artystycznych, bo no nie ukrywajmy, no każdy z nas jest w środku takim mocno zindywidualizowanym artystą, który ma wizję swojej rzeczywistości i Czasami ją sobie nawzajem narzucamy w zespole, a czasami się zgadzamy co do pewnych koncepcji. Chyba najwyższą formą zgody jest później taka epka albo taki zagrany koncert. To już jest kumulacja porozumienia. I chyba też o to porozumienie chodzi. To jest fajne, że to wychodzi nam razem. <laughs>
Mhm. A co to jest, co wy chcecie pokazać?
Och, tak.
No jejku.
No to jest, widzisz, to jest strasznie duża, bogata historia i to jest, jak zastanawiałam się nad tym, nawet ostatnio przed jeszcze innym wywiadem, co to właściwie znaczy. To, co chcemy pokazać, to jest to śmietnisko cywilizacyjne, które nas w tym momencie pochłania wszystkich. Wszyscy żyjemy w jakichś takich bańkach social mediowych, informacyjnych, które nam przedstawiają jakąś rzeczywistość pełną teorii spiskowych, pełną różnych pomysłów na temat tego, jak wygląda świat, a my to wszystko chłoniemy, my to wszystko gdzieś wizualnie nas to też otacza i od starożytnego Egiptu po kosmicznych jakichś postaci reptilian i to wszystko po prostu teraz wszędzie jest. To tworzy naszą rzeczywistość taką śmietniskową po prostu. My się w tym, wydaje mi się, <laughs> bardzo dobrze jakoś czujemy w takiej stylistyce. Trochę jest to żart, a trochę jest to taka smutna trochę obserwacja, że właśnie mamy taki czas.
No, ale wiesz, no ale i tak, i tak, Emilka, pamiętaj, że robimy to jesteśmy w tym, nie? Ale też mamy do tego dystans i chyba o ten dystans też chodzi, bo mamy taką piosenkę, w której właśnie śpiewamy o różnych takich totalnie abstrakcyjnych rzeczach, a w refrenie jak mantra pojawia się tylko dwa słowa, wystawiony palec.
Oczywiście, no jasne.
I sobie każdy może dopowiedzieć, o jaki palec chodzi, ale my się jednocześnie czujemy z tego świata i poza tym światem.
Dokładnie.
Mamy prawo komentowania go, życia w nim, czucia dystansu, a jednocześnie czerpania z niego pełnymi garściami.
Mhm. Tak sobie myślę, tak o tym śmietnisku, o którym Emilia powiedziałaś, jak trudno się na tym śmietnisku gdzieś odnaleźć, tak? Czy w ogóle zrobić jakikolwiek porządek. Mówicie o dystansie, ale w jaki sposób wy to robicie, że ten dystans znajdujecie?
Czasem znajdujemy, czasem nie. Na tym cała zabawa polega.
Wiesz co, to dokładnie.
Wydaje mi się, że ta działalność twórcza to jest też pewnego rodzaju soczewka. Zawsze ona skupia te wszystkie dziwne rzeczy, które się wokół dzieją w jednym punkcie, jakoś to wizualnie zawsze i dźwiękowo przedstawia, ale to zawsze jest tylko soczewka, to tylko jest odbicie rzeczywistości.
Dokładnie. To tylko twórczość nas uratuje.
Musisz być, znaczy inaczej giniesz, nie? Zatapiasz się w nonsensie świata. Twórczość, twórczość, twórczość. Jeżeli piszesz, nie wiem, wnioski o dofinansowanie na jakieś fajne wydarzenia, albo nie wiem, na remont remizy, to jest twórczość i to ma sens. Jeżeli robisz muzykę, to ma sens. Jakąkolwiek. W ogóle to może być cokolwiek, ale to ma być twórczość, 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 tylko to nas ocali.
Tak.
Przez duże tfu.
Fu.
Only music will save us, tak można powiedzieć po angielsku.
Dokładnie.
Tekla Goldman goszczą w Radiu Wrocław Kultura w audycji Dźwięki Świata Kobiety. Teraz czas na utwór, który otwiera waszą epkę, czyli utwór pod tytułem Tutu Czacza. Radio Wrocław, Wrocław Kultura. I wracam do rozmowy z muzyczką i muzykiem składu Tekla Goldman, Emilly Bones i Jędrzej Sudnikowicz są ze mną połączeni z Otwocka. I wracamy do rozmowy na temat ich debiutanckiej epki, no i tego, co robią w ogóle jako muzyczka i muzyk na polskiej niezależnej scenie rockowej. No i może właśnie do tego rocka się odniosę, czy do inspiracji, do tego też, do jakich składów wasza muzyka jest często porównywana już w tych recenzjach, które się pojawiły, bo w takich tagach, określeniach związanych z tym, co gracie, pojawiają się określenia czy związane właśnie z krautrockiem, czy z rockiem psychodelicznym. Z drugiej strony pojawiają się takie nazwy zespołów jak australijskie składy, czy to Osees, czy King Gizzard and the Lizard Wizard, albo takie porównania jak The Stooges, Brygada Kryzys czy Kyuss, a nawet Bartek Chaciński porównywał was do Pustek. No i ciekawa jestem, z którymi nazwami wy się identyfikujecie i faktycznie gdzieś czujecie te wpływy za swoimi plecami, bo to jest coś, co dla was jest ważne.
O, może ja zacznę.
Emilia.
Wydaje mi się, że ze wszystkim. <laughs> Ze wszystkim się w pewnym sensie identyfikujemy.
Aha.
Bardzo mnie to cieszy. Ostatnio właśnie miałam takie przemyślenie, że niezwykle mnie to cieszy, że tyle się tych nazw pojawia w tych recenzjach, bo to oznacza dla mnie jedno, że jest to na swój sposób jednak oryginalna muzyka. Że to jest coś w swoim charakterze i można tutaj sypać nazwami z rękawa, ale jednak to nigdy nie będzie to samo dokładnie i to jest fantastyczne. Mamy inspiracji bardzo dużo, bo my też muzyką się interesujemy dość mocno i każdy też ma jakiś tam swój zasób muzyczny, który mu tam gdzieś siedzi w głowie.
Właśnie ostatnio, wczoraj rozmawiałam z koleżanką a propos tych inspiracji muzycznych i ona tak żywiołowo zareagowała na to, że wspomniałam o dwóch takich najważniejszych dla mnie płytach na przykład. Jest to czerwona płyta Czesława Niemena i czerwona płyta Siekiery Nowa Aleksandria. I to jest właściwie to, co dobrze określa przynajmniej mój gust muzyczny, czyli zupełnie złożenie teoretycznie innych światów, które się jednak jakoś fajnie składają w dobre, jakościowe rzeczy. I wydaje mi się, że to bardzo szeroko można traktować nasze inspiracje.
Tak, pamiętaj, że jakby my jesteśmy już dosyć starymi ludźmi i jako dzieciaki, nie wiem, jako dzieciaki słuchaliśmy Brygady Kryzys, czy nie wiem, Pidżamy Porno, Brudnych Dzieci Sida, nie wiem, 1125, a w międzyczasie słuchaliśmy, nie wiem, Beatlesów, Queenów albo Phila Collinsa, bo tego słuchali nasi rodzice. Potem człowiek jak już zdobywał świadomość muzyczną, to słuchał jeszcze czegoś innego. Nie wiem, jakiejś muzyki lat 90. Od Nirwany aż po, nie wiem, ATB albo Spice Girls. Ja na przykład mam też jakieś dziwne, dziwne podróże muzyczne, bo lubię i pop, i lubię, nie wiem, Bułata Okudżawę, ale też właśnie ciągnie mnie do tych referencji, które się pojawiają w recenzjach. I mi się czasami wydaje, że my to wszystko próbujemy rzeczywiście upchnąć w tych bardzo prostych, wręcz prostackich utworach. Na pewno gdzieś to brzmienie tych kapel, które zostały wymienione, jest nam na chwilę obecną najbliższe, bo też chyba najświeższe. To jest teraz taka fajna scena na zachodzie, która to brzmienie odtwarza i ono jest bardzo świeże. Jest takie naprawdę, można powiedzieć, życiodajne. Ale to jest naprawdę jedna z wielu, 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 wielu inspiracji i referencji.
Też o tym brzmieniu wspomniałeś i wydaje mi się to też kluczowe, że w dobie autotuna i <laughs> takiej gładkiej muzyki wydaje mi się, że to jest w ogóle naturalna przeciwwaga, że musi być po prostu space na brud, bo to jest nie do zniesienia ta gładkość.
Mhm. Tak, ta przestrzeń na brud i taką autentyczność.
Tak, sterylność jest okropna. No tak, na ile to jest autentyczne, to wiesz, to nie wiadomo, nie? No bo my też odtwarzamy pewien schemat, pewien klimat, posługujemy się jakimiś kliszami, pewnie sami nie wiemy tego, że to są jakieś, wiesz, zaczerpnięte cytaty muzyczne czy zaczerpnięte zachowania, ale na tyle, na ile możemy, to staramy się, żeby to było szczere.
To, co muszę was zapytać, to jest postać Tekli Goldman. Czy to jest postać i kim jest ta osoba?
Tak, to jest prawdziwa postać, już nieżyjąca. My pochodzimy z Otwocka. Pomysł na nazwę przyniósł nasz perkusista Maciek. On mieszka w Teklinie.
Założyciel zresztą zespołu.
Tak, dokładnie, założyciel zespołu. On mieszka w Teklinie i Teklin to jest taka dzielnica Otwocka, którego nazwa wzięła się właśnie od Tekli Goldman. To była żona właściciela cegielni, pana Goldmana, na cześć której osada, która powstała wokół tej cegielni dla pracowników na początku tam XX wieku, była właśnie na jej cześć. I ta cegielnia to jest jakieś tam bezpośrednie sąsiedztwo prawie że domu Maćka. No tak ostatnio właśnie też rozmawialiśmy na ten temat. No my jesteśmy, jak wielu Polaków, pochodzimy z miasta duchów i to połączenie takiej przyszłości z przyszłością i z teraźniejszością to jest gdzieś dla nas też ważna sprawa. Wydaje mi się, że istotne to było to, że pani Tekla Goldman właściwie, no ciężko powiedzieć, żeby zasłynęła jakimiś ważnymi sprawami. Nam trochę zależało też na upamiętnieniu kogoś, kto nie będzie nigdy upamiętniony, bo nie miał się czym wsławić.
Tak, w Wikipedii nie przeczytamy o tej pani w Wikipedii, nie?
Mhm.
Po prostu. A dzięki temu ona po prostu się będzie pojawiała i każdy się będzie pytał, kto to jest Tekla Goldman.
Mhm, mhm. Dodajecie jej trochę takie drugie życie, tak? Czy tworzycie tak naprawdę gdzieś jej herstorię tej Tekli Goldman?
Mhm. Tak, to jest jej herstoria.
Dokładnie tak, dokładnie.
Powiedzcie, tak, bo mówiliście o planach, że jest ich dużo, też w kontekście działań koncertowych, ale też wydawniczych, z tego co zrozumiałam, to co w takim razie jest na waszej liście?
Nagrywanie muzyki. Na razie nic więcej nie mówimy.
Mhm. Przed chwilą wyszła wasza epka, to co znowu będziecie nagrywać?
Teraz będziemy chcieli wydać to, co zarejestrowaliśmy w Antyradiu. To będzie taki zestaw z plusem, można powiedzieć, bo znajdą się tam kawałki i z epki, i te, które jeszcze do tej pory nie były nagrane. Ale to będzie, najprawdopodobniej to nie będzie cyfrowe wydawnictwo, tylko to będą tylko i wyłącznie kasety. Bardzo limitowana taka no, liczba. To wydamy i w jakiś sposób będziemy to dystrybuować. Następnie najbliższy plan taki już, który będzie w tej pełnej dystrybucji, to kolejna epka.
I na razie tutaj stawiamy kropkę. <laughs>
Okej, faktycznie intensywnie, intensywnie działacie. Mam nadzieję, że odwiedzicie też nasze okolice wrocławsko-dolnośląskie z koncertami składu Tekla Goldman i że będzie szansa Was zobaczyć też tutaj w naszej okolicy.
Również na to liczymy.
No, my też mamy nadzieję właśnie Was odwiedzić, także bardzo zapraszamy do kontaktu, <laughs> do propozycji,
Wszystkie tak.
Elo, chcemy grać.
zapraszamy.
<laughs> Wielkie dzięki. Wielkie dzięki. Emilia i Jędrek ze składu Tekla Goldman gościli w audycji Dźwięki Świata Kobiety w Radiu Wrocław Kultura.
Dziękujemy.
Dzięki. Dzięki.
Dziękujemy.